Moeagare, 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 Gundamu. Konnichiwa wszystkim. Są tu jacyś fani Gundama? Jako ktoś, kto nie siedzi zbyt mocno w uniwersum wielkich robotów, postanowiłem spróbować czegoś nowego. Kupiłem sobie pierwszego w moim życiu model kita, powiedzmy jako eksperyment i jednocześnie figurkę, która wyróżni się na tle typowych gotowców. Na warsztat weźmiemy dziś najbardziej znanego mecha ze wszystkich. Oto jest i on, Gunpla Entry Grade skala 1/144 RX-78-2 Gundam wersja Full Weapon Set. Dla tych, którzy nie wiedzą, opowiem wam krótką lekcję historii. Jako non-fan Gundama swoją wiedzę czerpię z materiałów źródłowych, więc nie będzie lania wody, a konkrety. Podobnie podejdę do tego przy opisie postaci. Gunpla to skrót od Gundam Plastic Model. Jest to seria modeli do składania, tzw. Model kitów bazujących na uniwersum Mobile Suit Gundam, anime z 1979 roku, które zapoczątkowało gatunek Real Robots w japońskiej popkulturze. W przeciwieństwie do zwykłych figurek Gunpla trzeba samodzielnie złożyć, część po części wycinając elementy z ramek i czasem doklejając naklejki. Poziom trudności zależy od wybranego grade'u, czyli poziomu zaawansowania modelu. Najpopularniejsze linie to Entry Grade, High Grade, Real Grade, Master Grade, Perfect Grade. Z kolei Super Deformed i Mega Size są nieco rzadsze, tak tylko na marginesie. O ile dwie pierwsze są proste i idealne dla początkujących, trzy ostatnie należą już do ekspertów, ponieważ zawierają znacznie więcej detali, skomplikowanych elementów i wymagają większej precyzji podczas składania. Seria stała się tak mega popularna, że sprzedano ponad 714 milionów egzemplarzy na całym świecie. Skąd to wiem? Oglądałem materiał na kanale NRGeek. Pozdrowienia! Front pudełka przyciąga wzrok dynamiczną ilustracją mecha. Tło utrzymane jest w biało-szarej kolorystyce z subtelnymi futurystycznymi wzorami, które podkreślają technologiczny charakter zestawu. Po lewej stronie widnieje logo serii Gunpla, a pod nim informacja, że model nie wymaga klejenia, malowania ani naklejania naklejek, co znacznie ułatwia składanie. Po prawej Bandai Namco, pod spodem kategoria wiekowa przeznaczona dla dzieci od lat 8. Na dole umieszczono pełną nazwę modelu wraz ze szczegółami, od oznaczenia numeru aż po zestaw zbrojenia. Niżej znajduje się zdjęcie dołączonych elementów broni, logo Entry Grade oraz nazwa modelu w językach angielskim i japońskim. W prawym dolnym rogu widnieje logo producenta Bandai, co potwierdza, że jest to oryginalny produkt z Japonii. Moja pierwsza figurka rodem z kraju kwitnącej wiśni i to na serio. Co ciekawe, Bandai również stało ze seriami zabawek Ben 10 i Power Rangers. Reszta na górze, na dole i bokach to promo shoty, więc nie ma co za wiele gadać. Wewnątrz boksu znajdziemy części w ramkach, starannie ułożone i zabezpieczone foliami. Do zestawu dołączona jest także instrukcja składania, która w przejrzysty sposób pokazuje każdy etap montażu, krok po kroku.
RX-78-2 to najbardziej rozpoznawalny mecha w historii anime. Zaprojektowany przez Kunio Okawę, zadebiutował w pierwszym Mobile Suit Gundam jako tajna broń Federacji Ziemskiej w walce z Zeonem. Pilotowany przez Amuro Raya, cywila, który przypadkiem zasiadł za sterami, szybko stał się ikoną całej serii. Choć nie był najpotężniejszy, jako wszechstronny mecha nadrabiał szybkością, zwinnością i stylem walki wręcz, przypominającym klasyczne sztuki walki. Z czasem pojawiały się znacznie silniejsze jednostki o bardziej zaawansowanej technologii, ale nie zmienia to faktu, że RX nadal pozostaje twarzą i maskotką serii. Kiedy słyszę Gundam, najbardziej kojarzę właśnie jego. Bez uzbrojenia ani rusz. RX posiada cały zestaw klasycznego oręża. Beam Rifle, tarczę, którą można włożyć na przedramię i plecy, włócznie, hyper bazookę, kolczasty młot na łańcuchu oraz dwa Beam Sabery, czyli miecze świetlne. Zdecydowałem się wybrać właśnie wersję Full Weapon Set, bo pierwsza edycja była nieco uboższa, a tutaj mamy komplet dodatków, więc jest całkiem nieźle. Przyjrzyjmy się bliżej temu modelowi. Design jest dosyć prosty i klasyczny. Dominuje biały, niebieski, czerwony i żółty. Kolory, które od razu kojarzą się z tym mechem. Czasem kolekcjonerzy go upgrade'ują, dodając więcej malowania i naklejek, ale dla mnie to wystarczy. Jak na entry grade szczegóły są naprawdę solidne. Linie paneli są delikatne, ale dobrze widoczne i dodają całości charakteru. Z tyłu znajduje się coś w rodzaju plecaka ze schowanymi mieczami. Pod spodem wygląda to jak jetpack, I guess. Głowa, mimo niewielkich rozmiarów, wygląda naprawdę ładnie, jak żywcem wyciągnięta z anime. Zobaczmy, jak się rusza. Głowa osadzona jest na stawie kulkowym. Ramiona można obracać, mają też obrót w bicepsie, a łokcie pojedyncze, lecz dość głębokie zgięcie. Nadgarstki są ruchome, można je zginać i obracać. Klatka piersiowa ma możliwość ruchu, ale może łatwo odpaść, co jest jej minusem. Nogi wykonują niepełny szpagat, można je wysunąć do przodu i do tyłu oraz poruszyć kurtynami. Model ma także podwójne zgięcie w kolanach oraz obrót w kostkach. RX-78 mierzy około 12,5 cm wysokości, co daje mu raczej niewielkie gabaryty. Mimo zarówno modele entry grade, jak i high grade mogłyby spokojnie mierzyć pełne 6 cali. Pora na serię porównań. Najpierw trzy wersje Dragonoida: OG, Maxus i Colossus. Takie oto versus, czyli anime, które uwielbiam versus anime, którego nie jestem fanem. Jakks Pacific Mario, maskotka Nintendo obok maskotki Uniwersum Gundama, Czteroręki z Classic Ben 10, również firma Bandai, Jada Toys Ryu i Chun-Li, Marvel Legends Cap, Marvel Legends Hulk, Lego Maska Spidermana, McFarlane Toys Batman, City Toys Spider-Man i Wolverine i jak zawsze last but not least, zarówno mój ulubiony superbohater, jak i maskotka kanału Marvel Legends Retro Card Spider-Man. Szczerze mówiąc, Spidey znający się znakomicie na technologii i innych dziedzinach nauki z pewnością poradziłby sobie z pilotowaniem RX-a. Dużo by było gagów w walce z Zaku 2, ho ho!
Można by też spokojnie zrobić sobie customowego RX-78-2 w spiderowych kolorach. Ogólnie ten model kit jest cool, dobry start dla początkujących. Przyjemnie się go składało, zajęło mi to około 1,5 godziny. Na plus prosty, intuicyjny montaż, a efekt końcowy satysfakcjonujący. Artykulacja niezła, fajna ilość akcesoriów i spoko detale. Minusy? Czasem któryś staw potrafi odpaść, a rozmiar mógłby być trochę większy, ale mimo to jestem zadowolony. Co mnie skłoniło do zakupu? Nie tylko chęć eksperymentu, ale też spróbowania czegoś nowego. Po obejrzeniu filmiku z kanału NRGeek, którego ponownie serdecznie pozdrawiam, pomyślałem, czemu nie? I było warto. A, jeszcze dodam, figurkę kupiłem w RTV Euro AGD w naprawdę przystępnej cenie 55 zł, więc kolejny plus. Końcowa ocena mojej pierwszej figurki Gunpla 8 na 10. Chcecie zobaczyć więcej Gundamów, głównie tych prostszych modeli na moim kanale? Macie swojego ulubieńca? Piszcie, a postaram się spełnić wasze życzenia. Dziękuję wszystkim za uwagę, na razie i cześć.